Bardzo serdecznie, to znów ja, Matador 1000, a dzisiaj wyniki konkursu Minecraft Gift Code, czyli oryginalny Minecraft, tak. Pokażę wam, skąd byście mogli takiego Minecrafta kupić, jeśli byście u mnie nie wygrali. W każdej chwili możecie, ja jestem tu zalogowany, ale wezmę sobie store. I tak, czekajcie, tutaj sobie przetłumaczę może na polski. Nie mogę? O, mogę, dobra. Kosztuje tak, to jest już premium. Nie mogę kupić sobie premiuma, bo już mam konto premium. Tutaj to jest moje konto premium. Więc ja sobie kupiłem za 19 euro, to jest około 90 zł. Dlatego to chyba dobry konkurs na gift code'a. Wiele osób mnie zasubskrybowało, za co wam bardzo serdecznie dziękuję i widać, że ten konkurs był przydatny. Piszcie, czy chcecie więcej. I wygrał EpickiMinecraftPL. Tak. Gościu mnie zasubskrybował i dał mi wiele łapek w górę. Dalej ktoś pisze. No i to by było na tyle. To jest wynik, on wygrał, skontaktuję się z nim, bo mam go już na Skype'ie. Pa!